Siemanko, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hard i dzisiaj wam zaprezentuję serwer DragonsNews. Nikt ze mną teraz nie nagrywa, ale jakby za kulisami jest mój kolega właściciel. Jest Dagger, jeszcze Web, Bartek 7 gracz, no i jeszcze tam, no. Tu macie zasady. Serwer jest 20-slotowy, ranga Game Mode za 6 zł i tak dalej. Macie tu enchant, macie też początkowe itemy. No. Macie, witam na serwerze DragonsNews. I dzisiaj o 21 będzie live event o VIP-a. Bardzo zapraszam. No i tutaj jest jakiś warpy, 6 zł, takie Q, kosa zagłady tam jest, no i takie różne rzeczy. Live będzie polegał na tym, że będziecie się bić na PvP, jak w ogóle ktoś bije. Bardzo zapraszam na ten serwer, bo o 21 dzisiaj będzie walka o ProVipa czy VIPa. ProVip ma Game Moda i jeszcze chyba zmianę niku. Mamy tutaj jednego ProVipa, kolega Daggera. No. I zaprezentuję wam, na jakiej mapie to się będzie działo. Mapa jest bardzo fajna. Kurde, coś nie mogę latać. O, tak. No, mapa jest taka. I na tej mapie wszędzie są ukryte skrzynki. No, możecie zobaczyć. Tu wszędzie, na całej mapie mogą być skrzynki. To bardzo zapraszam do 21 będzie jeszcze ten event o ProVipa. To bardzo zapraszam. Bardzo serdecznie zapraszam na tego eventa. No i to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.